Święto Niepodległości to dzień, który niewątpliwie łączy wszystkich Polaków. Obchody przypadającej w tym roku sto pierwszej rocznicy wolnej Polski rozpoczęły się od oddania hołdu oraz złożenia kwiatów i zniczy pod pomnikami pamięci na terenie gminy Brzostek. O godzinie dziesiątej w kościele parafialnym pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego w Brzostku odbyła się uroczysta msza święta w intencji ojczyzny. W nabożeństwie uczestniczyli przedstawiciele miasta, poczty sztandarowe reprezentujące szkoły oraz ochotnicze straże pożarne z terenu gminy. Mszę świętą uświetniła swoją obecnością kompania honorowa kawalerii ochotniczej w barwach dwudziestego Pułku Ułanów imienia króla Jana trzeciego Sobieskiego z Wierzawic.
Oddział, prezentuj, broń! Na prawo, patrz!
Msza święta w intencji ojczyzny i poległych w walce o niepodległość koncelebrowana była przez księdza proboszcza Marka Mnicha oraz księdza profesora Bogdana Stanaszka, który wygłosił kazanie nawiązujące do historycznych wydarzeń.
To z tej ambony ksiądz Józef Cwynar, ówczesny wikariusz, wzywał młodzież do wstępowania w szeregi Armii Ochotniczej, która broniła ojczyzny. Zapisano to wyraźnie w materiałach, które go dotyczyły. To w tej świątyni modlił się, rozpoznawał swoje kapłańskie powołanie ksiądz Piotr Niezgoda, pochodzący z Bukowej, kapelan wojskowy, a w czasie wspomnianej wojny generał i dziekan generalny przy naczelnym dowództwie Wojska Polskiego, ceniony kaznodzieja.
Bezpośrednio po mszy świętej nastąpił uroczysty przemarsz na czele z orkiestrą Kompanii Honorowej Kawalerii Ochotniczej z Wierzawic, nowym łącznikiem drogowym, gdzie nastąpiło uroczyste przecięcie wstęgi i otwarcie drogi łączącej Nawsie Brzosteckie z warsztatami terapii zajęciowej oraz z ulicą Mysłowskiego w Brzostku. Uroczystego otwarcia do-, dokonali posłowie Maria Kurowska i Jan Warzecha oraz burmistrz Brzostku Wojciech Staniszewski.
Korzyści, jakie wnosi w życie mieszkańców nowo otwarty łącznik, przedstawił przewodniczący zarządu miasta Brzostek Daniel Wójcik.
Nowo otwarty łącznik drogowy, który łączy ulicę Mysłowskiego z ulicą Szkolną i dalej biegnie w kierunku Nawsia Brzosteckiego, a także w kierunku ulicy Słonecznej, gdzie trwają jeszcze prace budowlane. Jest to przede wszystkim korzyść dla tych mieszkańców, którzy z tamtej części gminy, czyli z Nawsia Brzosteckiego, z Woli Brzosteckiej, Kamienicy Górnej czy tamtej części Brzostku, próbują się często włączyć do ruchu, do drogi krajowej numer siedemdziesiąt trzy w okolicach rynku, żeby dotrzeć tutaj do instytucji zlokalizowanych w Brzostku, szkoły, kościoła, poczty, banku, sklepów, żeby zrobić zakupy. W tym momencie po otwarciu łącznika nie będą już musieli stać w korkach, czy, czy nie będą mieli utrudnionego włączenia się do ruchu do drogi krajowej, gdyż będą mogli za pomocą łącznika ominąć to skrzyżowanie, czyli skrzyżowanie ulicy Mysłowskiego z ulicą Rynek, z częścią drogi krajowej siedemdziesiąt trzy i spokojnie dojechać czy do szkoły, czy do przedszkola. Jest to też otwarcie nowych terenów inwestycyjnych właśnie w kierunku Nawsia. Na pewno powstanie tam zabudowa. Może taką najmniej dostrzeganą rzeczą, ale równie ważną będzie to, że po oddaniu tego odcinka, który łączy ulicę Szkolną z ulicą Słoneczną, będzie to najkrótszy dojazd łączący Nawsie Brzosteckie czy Wolę Brzostecką z miejscowościami takimi jak Opacionka czy Januszkowice. Myślę, że jest to bardzo korzystne rozwiązanie dla wszystkich mieszkańców i wpływa na rozwój naszego miasta.
Kolejnym punktem obchodów było odsłonięcie i poświęcenie obelisku upamiętniającego mieszkańców naszej gminy, którzy wstąpili w szeregi legionistów i strzelców, walczyli i umierali słowami na ustach: Polska będzie wolna.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że w pierwszych słowach podziękuję księdzu proboszczowi Markowi Mnichowi oraz księdzu profesorowi Bogdanowi Stanaszkowi.
Za mszę świętą, za homilię, która została wygłoszona. Pogoda nam dzisiaj nie sprzyja, nie mamy na to niestety wpływu, ale myślę, że w niczym to nie przeszkodzi, aby nasza uroczystość dzisiejsza też dalej miała charakter tak podniosły. Proszę Państwa, chciałem powitać serdecznie na dzisiejszych uroczystościach zaproszonych gości. Jest mi niezwykle miło powitać dzisiaj, członk, powitać Panią Marszałek Marię Kurowską, jeszcze członka zarządu województwa, a już niedługo, za dwa dni, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Bardzo nam miło, Pani Marszałek, witam Panią w Brzostku. Dodam jeszcze, zawsze to robię przy każdej okazji, kiedy mogę przywitać Panią Marszałek, że witamy tutaj naszą rodowitą brzostowiankę. Bardzo nam miło, Pani Marszałek. Serdecznie witam posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Jana Warzochę. Jesteśmy zobowiązani, bardzo dziękujemy za wizytę. Pan poseł zawsze jest obecny na wszystkich imprezach, na wszystkich spotkaniach i na wszystkich okazjach, które odbywają się tutaj u nas w Brzostku. Chciałem serdecznie powitać władze samorządowe powiatu dębickiego. Wiem, że przedstawiciele tutaj odczytają list od pana starosty Piotra Chęćka. Proszę Państwa, chciałem serdecznie przywitać radnych powiatowych. Chciałem przywitać byłego starostę powiatu dębickiego, pana Andrzeja Regułę. Jest nam bardzo miło gościć tutaj u nas byłego starostę, obecnego radnego powiatowego. Proszę Państwa, chciałem od razu podziękować panu radnemu za obecność. Droga, na której stoimy, ulica Legionów, to także i spory wkład pana starosty Andrzeja Reguły. Bardzo serdecznie dziękujemy. Witam serdecznie radnych powiatowych z naszego okręgu posła pana Mateusza Tomalowskiego, pana Daniela Wójcika i pana Wojciecha Szota. Serdecznie witam burmistrzów i wójtów powiatu dębickiego. Serdecznie witam burmistrza Dębicy, pana Mariusza Szewczyka wraz z małżonką. Serdecznie witam burmistrz Pilzna, panią Ewę Gołębiewską. Dzień dobry. Witam wójta gminy Jodłowa, pana Jana Janikę. Oraz witam wójta gminy Żyraków, pana Marka Rączkę, reprezentowanego przez zastępcę wójta, pana Grzegorza Regułę. Jest mi niezwykle miło powitać byłego burmistrza Brzostku, pana Leszka Bieńka, byłego wójta gminy Brzostek, pana Jana Chmurę. Witam także serdecznie mojego zastępcę, mojego zastępcę wiceburmistrza Adama Kostrząba. Jest mi bardzo miło powitać przewodniczącego Rady Miejskiej w Brzostku, pana Marcina Sasa, wraz z wiceprzewodniczącym Rady, panią Anną Nowicką oraz radnymi miejskimi. Witam serdecznie.
Serdecznie witam poczet sztandarowy Rady Miejskiej w Brzostku oraz poczty sztandarowe szkół i jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej z terenu naszej gminy. Serdecznie witam dyrektorów szkół, kierowników jednostek organizacyjnych Urzędu Miejskiego w Brzostku, sołtysów, a także kombatantów i obecne na naszej uroczystości media. Szczególnie serdecznie witam pododdział honorowy Oddziału Kawalerii Ochotniczej w barwach dwudziestego Pułku Ułanów z Wierzawic, dowodzony przez rotmistrza Kawalerii Ochotniczej pana Pawła Buzego. Obecny jest także chorąży Kawalerii Ochotniczej pan Grzegorz Wojtaczka. Proszę Państwa, z ogromną radością chciałem też przywitać wszystkich mieszkańców, którzy na tą uroczystość, na tą dzisiejszą uroczystość tutaj przybyli. Szanowni Państwo, bez szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku nie byłoby jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego. Minęło sto pięć lat od chwili, kiedy brzostecka młodzież skupiona w organizacji Strzelec wyruszyła w kierunku Krakowa, dowodzona przez doktora Rudolfa Lacha. Ruszała na wojnę, by przypomnieć o sprawie polskiej i uczynić dzień jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku także i polskim Dniem Niepodległości.
Ku pamięci bohaterów poległych za wolność i niepodległość został odczytany apel poległych.
Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczpospolitej, mieszkańcy Brzostka, rodacy. Stajemy oto dziś przy naszym brzosteckim symbolu niepodległości, aby oddać hołd i uczcić pamięć tych, którzy walczyli o niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej. W dniu jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku odrodziła się wolna Polska. Dzisiaj my, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy dokonań naszych walecznych przodków. Wołam idących szlakiem ku niepodległości konfederatów barskich, kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych, bohaterów Nocy Listopadowej oraz powstańców listopadowych i styczniowych. Stańcie do apelu!
Po apelu odbyła się ceremonia złożenia przez delegację kwiatów i zniczy pod pomnikiem oraz przemówienia okolicznościowe przybyłych parlamentarzystów i samorządowców.
Czcigodni księża, szanowny panie pośle, szanowny panie burmistrzu, szanowni drodzy państwo, brzostowianie oraz przybyli goście. Bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą piękną i szczególną uroczystość. Szanowni Państwo, jestem pod wrażeniem organizacji, pięknej organizacji tej uroczystości, ale też pod wrażeniem wielości ludzi, którzy na nią przybyli. O czym to świadczy? O tym, że kochamy naszą ojczyznę, że kochamy jej przeszłość i chcemy, myśląc o przyszłości, sięgać pamięcią do tego, co było. Bo, szanowni Państwo, Józef Piłsudski powiedział, jeżeli nie szanujemy przeszłości, nie jesteśmy godni przyszłości. Nie czarujmy się. Gdyby nie ingerencja naszego Ojca Niebieskiego, nie byłoby naszej wolnej ojczyzny. Żadnemu z narodów nie udało się to, aby po stu dwudziestu trzech latach wrócić z niebytu do szczęśliwej przyszłości. A naszej ojczyźnie to się udało. Ale byt pięknej, dużej Polski zaczyna się tu w środowiskach lokalnych. I dlatego wielkie podziękowanie tym, którzy pamiętają właśnie w Brzostku o tym, że byli tutaj ludzie, którzy nie żałowali swojego życia, swojego zdrowia, aby Polska była wolną. I dlatego duże podziękowanie gospodarzom tej gminy, panu burmistrzowi, panu przewodniczącemu z całą Radą Miejską, że dzisiaj jest ten powrót do przeszłości, że wspominamy tych, dzięki którym tam, tą wolność mamy. To tutaj będą się uczyć młode pokolenia brzostowian swojego patriotyzmu. Jestem przekonana, że będąc przy tym pomniku, zgłębiając życiorysy tych legionistów, będą sami w sobie kształtować miłość Brzostku, miłość powiatu dębickiego, ale też całej ojczyzny. Szanowni Państwo, cieszę się, że taka uroczystość ma miejsce w Brzostku, w którym się urodziłam i z którego jestem dumna, bo jak ksiądz profesor przedstawił w swojej mowie, i piękna jest przeszłość Brzostku. I brzostowianie możecie być dumni ze swojej przeszłości, ale też życzę, abyśmy byli wszyscy dumni z przyszłości i z teraźniejszości właśnie miasta Brzostek. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, uczestnicy dzisiejszej pięknej uroczystości, ja chciałem pogratulować, niezależnie, że taką dzisiaj pogodę mamy, panie burmistrzu i, i wszystkim radnym i wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, że Zostali upamiętnieni legioniści. Mamy tutaj e, historię przedstawioną przez pana profesora księdza Stanaszka i każda gmina, każda miejscowość w zasadzie ma jakiś wkład w odzyskanie niepodległości. Ale musimy pamiętać o tym, że odzyskanie niepodległości to był zbieg niezwykle sprzyjających nam przypadków, bo o dziwo pierwsza wojna światowa spowodowała to, że odzyskaliśmy niepodległość. Pierwsza wojna i konflikt naszych zaborców. Ale nawet i to by nie pomogło, gdyby wtedy przywódcy polityczni różnych ugrupowań, wzajemnie się wspierających, gdyby nie stanęli ponad podziałami i każdy nie włożył swojego wkładu w odzyskanie niepodległości. Życzę wszystkim Państwu tutaj, żebyśmy się potrafili cieszyć z tego, bo no, jak wiemy, pokolenie naszych ojców, pokolenie naszych dziadków, pradziadków niestety nie miało takich sprzyjających okoliczności. Wszystkiego.
Bardzo się cieszę z tej uroczystości, bo to mi leżało na sercu i właściwie na początku to była inicjatywa Towarzystwa Miłośników Ziemi Brzosteckiej. Cieszę się, że samorząd, burmistrz miasta podjęli tą inicjatywę, bo łatwiej jest zorganizować coś i zbudować, mając zaplecze właśnie strukturalne instytucji, niż dla organizacji społecznej. Ale to, że inicjatywa została podjęta, to nas cieszy. Nasz wkład to chociażby ustalenie tych nazwisk. Trzeba było kilka razy jeździć do Centralnego Archiwum Wojskowego w Warszawie, żeby odszukać nazwiska tych osób i żeby to upamiętnienie mogło zostać zrealizowane. I jeszcze raz wyrażam moją radość, że możemy dzisiaj spotkać się w tym miejscu przy tej pamiątkowej tablicy, przy tym pomniku. Dziękuję.
Pani Marszałek, pogoda nam nie sprzyja. Chcieliśmy Pani podarować jako samorząd brzostecki taki oto obrazek. To jest mezotinta z widokiem rynku brzosteckiego. Mamy nadzieję, że na pewno znajdzie się jakieś miejsce, gdzie będzie można ten obraz powiesić i z pewnością będzie Pani przypominał o miejscu urodzenia i będzie tworzył zawsze dobre myśli o naszym mieście i o jego mieszkańcach. Pani Marszałek, proszę bardzo i bardzo dziękujemy za obecność i za pomoc. Chciałem jeszcze poprosić pana Andrzeja Regułę. Proszę Państwa, ja już wspominałem o tym, że znajdujemy się i uroczystości się odbywają na drodze, która została wybudowana także i dzięki temu, że bardzo w tej całej budowie i w tych wszystkich sprawach wspierał nas powiat dębicki. Panie radny, panie starosto, panie wicewojewodo, bardzo serdecznie dziękujemy i proszę również o przyjęcie takiego samego prezentu.
I niech też emeryt, e, lata emerytury <laughs> panu staroście upiększa ten obrazek, to, to wspomnienie z Brzostku. Bardzo dziękujemy.
Podczas uroczystości Święta Niepodległości została również wręczona burmistrzowi Brzostku pamiątkowa tablica.
Państwo obecnie nastąpi przekazanie pamiątkowej tablicy. Tablica ma wyjątkową historię, tak jak, tak jak wspominał tutaj pan burmistrz. Jest to tablica, w której były wbite pamiątkowe gwoździe osób uczestniczących w odsłonięciu tablicy upamiętniającej marszałka Józefa Piłsudskiego, która wmurowana jest w urzędzie, na budynku Urzędu Miejskiego. Tablica ta przetrwała wojnę i dzięki życzliwości pana Stanisława Samborskiego została odnowiona i obecnie zostanie przekazana samorządowi brzosteckiemu.
Mimo niesprzyjającej aury wielu mieszkańców gmin uczestniczyło w obchodach listopadowych, które zakończyła uroczysta salwa honorowa w wykonaniu Kompanii Honorowej Oddziału Kawalerii Ochotniczej w barwach dwudziestego Pułku Ułanów imienia Króla Jana trzeciego Sobieskiego z Wyrzawic.
Ładuj! Salwą! Pal! Ododdział! Pocznij!
Granitowy obelisk z nazwiskami mieszkańców Brzostku, którzy walczyli podczas pierwszej wojny światowej, między innymi major Tadeusz Wyrwa-Furgalski, został usytuowany przy ulicy Legionów.
Ta droga, która jest wybudowana w Brzostku od ulicy Mysłowskiego do drogi krajowej numer siedemdziesiąt trzy, została ukończona w dwa tysiące osiemnastym roku i Rada Miejska w Brzostku podjęła jedynie słuszną w takiej sytuacji uchwałę, aby upamiętnić stulecie niepodległości państwa polskiego. Nadano jej nazwę ulicy Legionów. W dwa tysiące osiemnastym roku Rada Miejska w Brzostku podjęła uchwałę na wniosek Towarzystwa Miłośników Ziemi Brzosteckiej o nadanie ulicy nazwy ulicy Legionów. Rada Miejska podjęła jednogłośnie tą uchwałę. Nazwaliśmy tą drogę ulicą Legionów. Jest rzeczą, wydaje się, oczywistą, że w takiej sytuacji, gdzie mamy ulicę Legionów, również na wniosek Towarzystwa Miłośników Ziemi Brzosteckiej Rada Miejska w Brzostku podjęła uchwałę o budowie pomnika, którą, której wykonanie powierzono oczywiście burmistrzowi Brzostku. Wykonaliśmy pamiątkowy pomnik, który dzisiaj mieliśmy okazję w obecności zaproszonych gości oraz bardzo licznie zgromadzonych mieszkańców gminy Brzostek otworzyć. Jeżeli pani redaktor pozwoli, to ja chciałem od razu podziękować mieszkańcom, bo ja zwracałem się do państwa na dzień przed uroczystościami o to, aby mimo tego, że zapowiadana była pogoda deszczowa, abyście państwo zabrali parasole, namówili swoich znajomych, wzięli dzieci i przyszli na to spotkanie, na to otwarcie, biorąc pod uwagę fakt, że legioniści wychodzący z Brzostku w tysiąc dziewięćset czternastym roku nie wychodzili dlatego, że była piękna, słoneczna pogoda, tylko dlatego, że taka była, że tak była dla nich ważna sprawa Polski. I chcę wam podziękować, było mi niezwykle miło i zwrócili na to także uwagę zaproszeni goście, że było bardzo wielu mieszkańców. Mimo niesprzyjającej pogody podjęliście państwo ten apel i byliście państwo obecni. Bardzo wam jako burmistrz Brzostku za to serdecznie dziękuję.
Tak dokładnie nie pamiętam, kiedy sama myśl powstała, ale jakiś czas temu.
No, te tradycje, które ja badam, historyczne, związane z dziejami miejscowości Brzostek i z osobami, które stąd pochodziły, walczyły na frontach pierwszej wojny światowej, wciąż mnie nurtowała i w pewnym momencie, akurat gdy była wytyczona ulica nowa, przyszło pytanie dotyczące nazwy. Zaproponowałem wtedy, że mogła to być ulica Legionów. W ślad za tym przyszedł kolejny pomysł, żeby tu w tym miejscu zbudować pomnik, na którym zostaną umieszczone nazwiska tych osób, które walczyły o wolną Polskę właśnie jako najpierw strzelcy, a potem legioniści. A wśród nich najważniejsza postać Tadeusz Wyrwa-Furgalski, którego ojciec jest pochowany na brzosteckim cmentarzu. On raczej może nie jest kojarzony z Brzostkiem, bo jako młody chłopak wyjechał z Brzostku do, wyjechał z matką do Leżajska i Leżajsk do niego przede wszystkim się przyznaje, ale w dokumentach, które znalazłem w Centralnym Archiwum Wojskowym w Warszawie, wyraźnie jest napisana przynależność do gminy Brzostek z racji tego, że jego ojciec tutaj mieszkał, tu został potem pochowany na cmentarzu. Więc ta postać była najbardziej głośna. To był dowódca jednego z pułków legionowych, bliski współpracownik Piłsudskiego, odznaczony parasolem, tą odznaką, którą posiadało jedynie niewielu oficerów, strzelców, potem legionistów. Zginął w tysiąc dziewięćset szesnastym roku i on właśnie rozpoczyna ten katalog brzosteckich strzelców, który chcieliśmy upamiętnić. A to, że umiejscowienie tego pomnika jest akurat w takim miejscu, gdzie młodzież będzie przechodzić do szkoły i czasem spojrzy na te nazwiska, to chyba jest najważniejsza rzecz, żeby uczyć w ten sposób patriotyzmu.
Słowa uznania po obchodach niepodległości Brzostku wyraził poseł Jan Warzecha oraz przewodniczący Rady Miejskiej Marcin.
No, muszę wyrazić radość, że zaczęliśmy od otwarcia dróg, czyli od inwestycji, czyli tego, co służy tutaj podniesienia poziomu, poziomu, poziomu życia mieszkańców, a później radość, bo odsłoniliśmy i pomnik upamiętniający legionistów. Dzięki e, informacji, jakie uzyskaliśmy na kazaniu od księdza profesora Stanaszka, dowiedzieliśmy się, że tu w Brzostku było wielu bohaterów, legionistów, którzy no, dzięki ofiarności i mieszkańców, i dzięki samorządowi mają swoją tablicę upamiętnienia.
Brzostek to miejscowość, która nie słynie tylko z tych bohaterów, legionistów, ale, ale ma wielu zacnych ludzi i upamiętnienie ich to jest nasz obowiązek, pamięć o nich. Cieszy również, że mimo tej niezbyt sprzyjającej pogody było tak dużo uczestników dzisiejszej uroczystości.
Bardzo pozytywne tutaj są wrażenia. Mimo fatalnej aury bardzo dużo mieszkańców zechciało przybyć na tą uroczystość. Wydaje mi się, że naprawdę społeczeństwo brzosteckie dojrzało do tego typu imprez i trzeba podkreślić tutaj, że naprawdę i bardzo dużo osób zaproszonych, gości nas zaszczyciło swoją obecnością. Jesteśmy pod wrażeniem skali i rozmachu tej imprezy.